Na co musimy uważać, idąc drogą Pana? Ewagriusz mówi, na poruszenia naszych myśli. Bo są takie myśli, które są na drodze i są takie myśli, które są przy drodze. I te myśli, które są przy drodze, odciągają nas od wypełniania Bożych przykazań. Zwodzą nas, żebyśmy nie szli tą drogą. Ale te, które są na drodze, chcą, żebyśmy wypełniali wszystkie przykazania, ale dla ludzkiej chwały. I na to bardzo warto uważać, bo to powoduje, że nie zbliżamy się do Boga. Jeżeli ulegamy myślom, które są na boku drogi i zbaczamy z drogi Pana, albo jeżeli nawet wszystko wykonujemy na tej drodze, ale dla ludzkiej chwały, wtedy niestety nie zbliżamy się do Boga. Bardzo warto na to uważać.